Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
W telewizji Racjonalista.tv porozmawiamy dzisiaj z Jackiem na temat tolerancji. Nośny temat. Jak Ty, Jacku, widzisz takie piękne pojęcie, jakim jest tolerancja w dzisiejszej Polsce? Ja nie chciałbym, żebyśmy rozmawiali o rzeczach, które wiemy wszyscy, tylko o takich uniwersalnych, ogólnych naszych mniemaniach na ten temat.
Znaczy w dzisiejszej Polsce widzę to dwojako. Po pierwsze, Polska na tle wielu innych państw jest mimo wszystko, wbrew pozorom, to jest aż takie dziwne, dosyć tolerancyjna. Natomiast oczywiście brakuje tej tolerancji i na to składa się wiele rzeczy. Na przykład to, że niektórzy politycy tacy jak PiS na przykład, no, uprawiają jakby taki podział społeczeństwa na dwie zwalczające się grupy. To raz, ale to jest jakby teraz, to jest takie no nowe w sumie, bo PiS przecież dawno nie był u władzy i tam powoli szlifował takie podejście ludzi w Polsce. Natomiast szerzej brak tolerancji w Polsce wynika z całkowitego braku kultury dyskusji. Po prostu jak się widzi dyskusję w telewizji, jak się widzi dyskusję w internecie, jak się widzi czasem dyskusje takie na żywo, w tramwajach czy gdzieś tam, to jeśli to nie jest dyskusja rodzinna typu kto ma tam pieluchy przynieść, ogórki kupić, no to zazwyczaj ma się do czynienia bardzo często, nie zawsze, ale zbyt często, no, z takimi małymi Napoleonkami. Ja mam rację, ja wiem. Ja też mam rację, ja wiem. Jak ludzie nie chcą się kłócić, to każdy z nich wyraża swoje jedyne prawdy i oni się po prostu tolerują. Tak trochę jak w takim społeczeństwie, gdzie są różne getta. Getto Kasia i getto Janek, tak? Kasia jest, nie wiem, pro-life, chrześcijanka nowonarodzona i tak dalej, a Jaś jest w sumie agnostyk i tam ten, ale no wierzę, żeby móc dalej stać w tym samym miejscu w tramwaju z Kasią, no to nie należy wchodzić sobie w słowo. Po prostu każdy mówi swoje, albo najlepiej niech rozmawiają o pieluchach, nawet jeśli nie swoich dzieci.
Czyli są monologi.
Tak, monologi, które są też związane z tym, że według różnych badań i rankingu Polacy stawiają wolność bardzo nisko, jako taką wartość bardzo niską. Czyli mamy niestety skłonności autorytarne. Skłonności autorytarne zawsze są dwojakie. Albo chce się być tym małym Napoleonkiem i przeważnie są takie sytuacje, gdzie ktoś o skłonnościach autorytarnych jest na jakąś malutką skalę małym Napoleonkiem, albo nie wiem, Aleksanderkiem Wielkim.
A z drugiej strony, no to, że chce się słuchać jakiegoś wodza, tak? Że jak się w coś wierzy, to musi być jakiś wódz, jakiś, nie wiem, jakaś ikona typu Jan Paweł II, nie wiem, Jarosław Kaczyński, cokolwiek i się po prostu bezmyślnie go czci. Z radością na ustach.
A czy, Jacku, nie jest to pokłosie zbyt dużej roli w historii Polski Kościoła katolickiego, który z gruntu rzeczy jest autorytarny i mówi zawsze: my posiedliśmy prawdę. My wszyscy mówimy prawdę. Mamy mandat od naszego Pana Boga. Lud Boży, również słuchając swoich biskupów, może tak również myśleć. Czy nie jest coś w tym na rzeczy?
Nie, no ja jestem przekonany, że Kościół ma tu ogromny wpływ, bardzo duży, tylko tak się zastanawiam po prostu, jak to jest z resztą Europy, czy rzeczywiście w państwach katolickich, takich jak Hiszpania, Francja, Irlandia, Austria, no są też tak gigantyczne problemy z autorytaryzmem na tle państw protestanckich, typu, nie wiem, Holandia, prawda, Wielka Brytania czy Skandynawia.
Czy Skandynawia chociażby?
Także nie do końca da się zbudować taki podział, bo jednak Francuzom nie można zarzucić tego, żeby byli jakoś szczególnie autorytarni na tle wielu protestanckich państw. Z kolei Hiszpania czy Irlandia przeszły jakby taką drogę z ciemności <laughs> do światła, że tam pojawiło się bardzo wielu progresywnie myślących ludzi, tak? Takich otwartych na dialog i wręcz zbyt śmiałych czasem w różnych pomysłach na nowoczesne społeczeństwo, chociaż ta śmiałość ma urok. Także myślę, że w Polsce raz, że to jest Kościół, dwa, że to jest bardzo feudalna, chłopska kultura, że u nas było bardzo dużo chłopstwa i nie było mieszczaństwa. Mieszczaństwo, czy to w katolickim państwie, czy to w protestanckim państwie, czy to pewnie w hinduistycznym, czy nawet muzułmańskim, sprzyjało jakby jakiemuś dialogowi, prawda?
Tak.
Że to nie było, że ktoś tam tak, no, że po prostu spotkania, relacje międzyludzkie nie wyglądały tak, że dwóch niewolników śpi w jakichś tam dybach sobie gdzieś tam na sianie brudnym, albo że przychodzi jakiś pan i mówi zrób to, a ci niewolnicy albo muszą go słuchać, albo się zastanawiają, jak się trochę wymigać od tej roboty, ale oczywiście nie powiedzą mu wprost, że nie chcą tego robić, że woleliby robić coś innego.
Wymiana.
Natomiast no, w mieszczaństwie, no nie wiem, ludzie grają razem kwartety na przykład. Piękny rozwój muzyki kameralnej w Europie właśnie był związany i w ogóle symfonicznej też, z rozwojem mieszczaństwa. A to już wymagało jakiegoś dialogu, nawet w muzyce, z instrumentami w ręku.
Znaczy, na pewno coś w tym jest. Zresztą mieszczaństwo zaczęło się od tego, że są spotkania ludzi równych sobie w celu wymiany, handlu. U nas tego nie było.
Aczkolwiek zauważ, że i tak to nie jest takie proste, że to jednak jest wiele czynników, bo na przykład Niemcy były bardzo mieszczańskim krajem, jednym z najbardziej mieszczańskich państw europejskich, a jednak poszli za nazizmem.
Oczywiście. Ale tu co do Niemiec to możemy mocno dyskutować, bo
Bo Prusy im narzuciły swoją wizję świata, które były chłopsko-feudalne bardziej niż inne.
Znaczy Prusy narzuciły Niemcom, ale one narzuciły Niemcom ten rys autorytarny.
Mhm.
Chociaż Prusy same, junkierskie Prusy, były antynazistowskie, choć były mocno prawicowe i mocno autorytarne.
Mhm.
Także to się gdzieś tak jak ty powiedziałeś, to jest wielopłaszczyznowe. Zresztą kiedyś żeśmy, może do tego i wrócimy, Państwo mogą sobie przypomnieć, mówiliśmy o Lutrze, który był niesamowitym autorytarystą i człowiekiem, no i antysemitą i w ogóle był, no nie była to świetlana, możemy osobowo postać w historii. Nie była.
No on sam nie był ciekawą postacią, natomiast prawdopodobnie przyczynił się jednak do podważenia pewnych autorytetów i do zniszczenia bardzo mocno hierarchicznej struktury wcześniejszego kościoła.
Tak, tak.
Także już w protestantyzmie takim zwykłym, no to już nie ma tak ścisłej hierarchii, że jest jakiś papież luterański i wszyscy muszą go słuchać, bo on jest nieomylny.
Praktycznie nie ma.
No są biskupi, ale oni nie mają takiej roli jak u nas. Znaczy nie u mnie, ale w Polsce biskupi, tak.
Tak, zresztą chyba Kalwin również to spowodował.
Też był okrutny, też tam się zdarzały palenia heretyków na stosie.
Znaczy nie sam, tak. Może kiedyś porozmawiamy właśnie o Kalwinie, bo mam kilka ciekawych książek jego następnym razem, bo mówię, to jest kwestia autorytetu.
Tak. Mhm. To chętnie, ale to następnym razem. Mhm.
No mówię, tolerancja w Polsce, mówisz o wolności, ale również wolność to jest, wielokrotnie żeśmy o tym rozmawiali, pisaliśmy polemiki. Jest to pojęcie, które się zrodziło, zostało opisane w oświeceniu. Ja mam wielki szacunek do oświecenia, zwłaszcza do oświecenia francuskiego, bo uważam, że francuskie oświecenie właśnie pchnęło Europę w kierunku tej laickości i tej sekularyzacji, która jest potrzebna i której ja uważam dla tolerancji rozdzielenie tego, co świeckie, od tego, co duchowe i kościelne, musi nastąpić.
Zgadzam się w pełni, całkowicie. Natomiast wracając do autorytetów, no to zauważ, że jest coś takiego, że z jednej strony jak ludzie za bardzo wierzą w autorytety, to to jest źle. To jest źle, no nie ma wtedy wolności. Ale z drugiej strony w Polsce też mamy takie zjawisko, że z jednej strony są bezmyślnie przyjmowane autorytety, a z drugiej strony obraża się, hejtuje się najbardziej zasłużonych Polaków, którzy czasem są wcieleniem łagodności. Czyli z drugiej strony mamy też taką anarchię, która nie szanuje niczego. Żadnego człowieka, żadnej mądrości, żadnego bohaterstwa. I w tym momencie mamy jakby drugą jakby stronę jakby to nazwać, autorytaryzmu, gdzie każdy właśnie jest małym Napoleonkiem. Że co ty, tak sobie mówi taki ktoś, co ty mi będziesz mówił? Ja jestem tutaj panem nad pany. <laughs> To też nie jest dobre.
Znaczy, na pewno masz rację, Jacku, bo to nie jest tolerancja. Tolerancja, myśmy zaczęli naszą dyskusję od dialogu.
Mhm.
A taki hejt, o którym ty mówisz, nie jest dialogiem.
On wypływa z tego, że ktoś jakby jest całkowicie zakorzeniony w sobie.
Tak, to jest narcyz, można powiedzieć.
Że tylko w sobie znajduje autorytet.
Tak, tak.
To też nie jest dobre.
Znaczy, bo autorytet, to jest potrzeba autorytetu, to może być na zewnątrz, musisz mieć jakiegoś, no powiedzmy, u nas to jest tak klasycznym przykładem, to jest JP2, Jan Paweł II zresztą, była rocznica jego śmierci. Mówi się tylko dobrze albo w ogóle, o pewnych rzeczach w Polsce się w ogóle nie mówi. I to nie jest kwestia podważania autorytetu, tylko to jest kwestia właśnie dyskusji, która się opiera o wolność słowa. Każdy ma prawo sobie powiedzieć jakieś swoje prawdy.
No właśnie, że można kogoś cenić, podziwiać, szanować, ale nie należy od razu z niego robić ikony.
Tak.
Nie należy go idealizować.
Oczywiście nie można robić z tego człowieka kultu, bo u nas jest kult.
A kult jest bezmyślny i tak jak żeśmy kiedyś robili sondę o Janie Pawle II, kiedy był proces jego kanonizacji, robiliśmy tutaj na ulicach Wrocławia, no to zadziwiło nas to, że Polacy, którzy wręcz mówią, że oddaliby życie za Jana Pawła II, tak, że to jest dla nich ważniejszy niż ojciec.
Bezmyślny. Tak.
To jest naprawdę gruba przesada tak mówić o kimś, kogo w ogóle się nawet na oczy nie widziało, nigdy ani razu w życiu. Znaczy nie mówię, że nie w telewizji.
Tak.
A z drugiej strony oni nie mieli bladego pojęcia o tym człowieku. Nie wiedzieli, co on robił. Parę jakichś wyrwanych faktów, że ktoś go chciał zastrzelić. A co on takiego napisał? A nie wiem.
No właśnie.
A co on sądził o Żydach? Nie wiem. Ja nie lubię Żydów na przykład. Tak, ja lubię, tylko podałem przykład.
No, nie no.
<laughs> A on akurat nie był antysemitą, no tego mu nie można zarzucić. Także
Tak, ale mówię, czyli ja bym raczej stwierdził, że nasza polska tolerancja, bo ty stwierdziłeś, że my jesteśmy tolerancyjni, jest płytka.
no mogłaby być głębsza.
Tak jak nasze spojrzenie na wolność jest również płytkie. Mnie się wydaje, że to wynika wszystko z tej, ty żeś to poruszył również w tej naszej rozmowie, z tej polskiej folwarczności, chłopskości, takiej nieprzerobienia do końca naszej tożsamości. Tak mi się wydaje. I to jest wszystko takie powierzchowne.
No tak. No i z tego wychodzą właśnie te takie wielkie boje z takimi filmami jak Ida czy Pokłosie, tak?
Tak.
Że one obrażają Polaków, ale zauważ, że to zjawisko ma też drugi korzeń. To znaczy, że Bardzo ciężko zrobić pozytywny film o Polsce. To można też zarzucić lewicy, czy też tym liberalno-lewicowym środowiskom, że oni na przykład nie są w stanie zrobić filmu, gdzie Polacy ratują Żydów, co też miało miejsce. Jakby taki pozytywny przekaz jest bardzo ciężki. Ja się często spotykam z różnymi lewicowymi publicystami, na przykład z Hartmanem, którzy z kolei no, rzeczywiście czasami wręcz obrażają Polaków w swojej publicystyce. Czyli jakby jest to takie przegięcie w drugą stronę, co też jest bardzo autorytarne, bo jak ktoś gardzi wszystkimi Polakami, jak ktoś chce za wszelką cenę pokazywać Polakom, jacy to oni są głupi, jacy to oni są źli, jacy to oni są beznadziejni, no to w tym momencie sobie myślimy, ja sobie przynajmniej myślę, no dobra, ty tak mówisz, a co myślisz o sobie? No też niby jesteś Polakiem, ale tak łatwo wszystkich oceniasz.
Znaczy, no Jacku, no, żeby dążyć do jakiejś konkluzji, no chyba, znaczy ja...
Czy jest brak równowagi, to chciałem zauważyć, tak.
Brak. A to nie jest tolerancja.
Nie, to nie jest tolerancja, to jest jakieś takie histeryczne miotanie się z kąta w kąt, które zresztą opisywało wielu naszych poetów, artystów, dramatopisarzy, Mrożek na przykład.
I to nie jest wolność. Tak. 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 Gombrowicz.
Tak.
I to jest, może to jest ten najbardziej, może nie powiem zły, ale szkodliwy syndrom polskości, że my się miotamy tak od ściany do ściany, nic nie przerobimy, nie, nawet, wiesz co, Jacku, nawet ta polska religijność, ona jest taka dla mnie, ona jest taka ludyczna, płaska.
Mhm.
To, co ty mówiłeś, no niby szanują wszyscy Jana Pawła II, no ale jak zaczynaliśmy pytać o jego przesłanie, naukę głębiej, nikt nic nie wie, no to takie...
Znaczy nie, no powiem szczerze, na tam 30 osób, z którymi żeśmy rozmawiali, było więcej osób, no ale puściliśmy te, które chciały.
Tak. No to tak.
Tylko jedna osoba była w stanie rzeczywiście powiedzieć tak merytorycznie o papieżu, że napisał taką encyklikę, taką, to czytałam, tego nie czytałam, coś tam.
No to o właśnie, Jacku, o to chodzi. Ja mogę dyskutować z takim człowiekiem, który wyznaje kult Jana Pawła II, ale musimy o czymś rozmawiać, bo ja znam większość jego encyklik i mogę podjąć merytoryczną rozmowę z taką osobą, że z czym się nie zgadzam, z czym się zgadzam.
Dokładnie.
Ale jeżeli ktoś powie, ja kocham, tak jak ty mówisz,
Bo wszyscy go kochają, bo fajnie wygląda, bo i Polak taki ważny.
no to jest medialny. No to nie, no to jest chyba ten problem, że tolerancja też musi być pogłębiona, racjonalnie uzasadniona wewnętrznie.
Tak. No tak, i tutaj chyba taką kuracją jest racjonalne myślenie. Ja to mówię Państwu i Tobie, ale no tutaj przede wszystkim się zwracam do kamery w tym momencie, że to ja nie mówię, że ja jestem taki mądry, bo ja racjonalnie myślę, a Państwo są głupi, bo tu znów bym zaczął wchodzić w tą samą strukturę co zawsze. Nie, ja mówię tylko, że to jest fajne po prostu próbować jakoś racjonalnie ocenić, na przykład spojrzeć krytycznie na coś, co się bardzo lubi, Albo spojrzeć wyrozumiale na coś, czego się bardzo nie lubi. Na przykład zobaczyć jakichś ludzi, których się zwykle zwalcza polemicznie i zacząć się zastanawiać, w czym oni mogą mieć rację. Może w tym wszystkim, czego nie lubię, jest jednak jakieś ziarenko prawdy.
Albo na przykład, dlaczego tak postępują? Dlaczego tak myślą? Dlaczego tak mówią?
No właśnie. Zwykle bywa tak, że nikt z nas nie ma całkowitej racji, ani całkowicie nie ma racji.
Nie.
I wydaje mi się, że to jest jakby takie drobne światełko na drodze do rzeczywistej wolności i tolerancji.
Chyba tak.
Bo chyba dobrze mówię, że wolność i tolerancja to są jakby bardzo zbieżne ze sobą pojęcia.
Tak. Tak. Ja też tak się zgadzam, ale muszą być, tak jak żeśmy powiedzieli, racjonalnie pogłębione.
Tak jest, bo zauważ, że jak nie tolerujemy innych, to po pierwsze my sami się niewolimy nienawiścią, niechęcią, nienawiścią, a z drugiej strony oczywiście ofiary naszej nietolerancji no są niewolone jakby
Przemyślane. My się sami zatruwamy, to jest toksyczne dla nas.
przez nasze działania, tak.
A przykład polityków, którzy obserwujemy w ciągu tych 15-20 lat, którzy w tej swojej zapiekłości, nienawiści toksycznie się zakazili już dokumentnie. Nie będziemy mówić już nazwiskami, ale mamy to.
Znajdą się, tak, jest trochę takich osób.
Jacku, chciałbym Ci podziękować za tą taką żartobliwą może trochę rozmowę, ale mi się wydaje, że przesłanie jest jasne i potrzebne dla naszej racjonalistycznej tyfy.
Ja tobie też dziękuję. Tak, potrzebne. A z takich praktycznych rzeczy to uczmy się rozmawiać przynajmniej u nas na naszej stronie. Znaczy pisać jakoś fajnie, bo po prostu to, że na kogoś nakrzyczymy, to nic donikąd nie prowadzi.
Dziękuję, Jacku.
Też dziękuję.
Dziękuję Państwu.